No, będę wam teraz domek ten pokazywać. O, dobra, jesteśmy. A my dalej tu stoimy. <laughs> Tak. Tu jest Wiki, tu jest Marianna i ja. Dobra, niech się dzieje, co ma się dziać. I tak, tu można spać. Tak, tak szczerze to nie, spokojnie. Zapraszam do wejścia. Tu mamy bardzo ładny korytarz, mi się podoba. Tu wypełnimy zapewne jakimiś obrazami w przyszłości i w ogóle bla, bla, bla. Tu będą nasze kolekcje, na przykład są takie laleczki, co można je wykopać i wtedy one są przesłodziutkie i fajne. I fajnie by było wszystkie tak zebrać i takie ten. Zaraz zobaczymy w ogóle na kolekcje, bo one są super. I tu będą u góry, miałam taki zamysł, żeby zrobić, no, zdjęcia całej naszej gromadki. Każdy tu selfie, tu z kimś. No. Będę tutaj wydawać bardzo dziwne dźwięki. W ogóle pospal w kominku na przykład. Dobra, włączymy to trochę i nie wiem, jak to działa, bo tu jest piec i nakładka na piec. Czy mi ta nakładka się spali? Że ja tak zapytam. Lila. Aha, wy tu gracie. Oliwka i Lila. Dobra, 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 rozumiem. Te już na piętro poszły. Ale ja nie zdążyłam powiedzieć, no. Tu mamy kuchnię. Kuchnia mi się bardzo podoba. Zrobiłam dwie lodówki, że na przykład dziewczyny będą tu chciały spece od gotowania Ewelina i Marianna. Tu jesteście. Oczywiście do kompa, no. Bo jak inaczej. A, o właśnie. <laughs> Trafienie idealne. To jest akurat pokój Emilki. W ogóle przydzielimy ci już łóżko. Emilka. Gdzie? Tu Emilka już wie, gdzie jej miejsce. No po prostu kozak, nie? Ja oczywiście też do kompa w granie, jak teraz aktualnie, no oczywiście. No, tak jak mówiłam, mamy tu kuchnię ładną. Tu będziemy łowić rybki, będziemy je wsadzać, ale tylko te najrzadsze, takie fajne. I uwaga, nawet jeżeli będzie duży rekin, to on się tu zmieści. On się tu skurczy, będzie skurczony w praniu i koniec. I on tam siedzi. I nie ma bata, że nie. Koniec. Tu myślałam jeszcze, żeby dołożyć jakieś kanapy czy coś, bo na pewno będziemy zapraszać ludzi z okolicy. Będziemy tak ekipowo zapraszać. I tak ominęła nas łazienka. To jest jedna z droższych wanien w ogóle z jacuzzi. Tu jest jacuzzi. No, to jest moja pierwsza łazienka, którą robiłam, więc mi się podoba osobiście. I tu mamy siłownię. Ja się dziwię, że z cechą aktywny Eweliny tu nie ma ani Kacpra.
Czekaj, Kacpera aktywny? Czemu mu dałam? Nie, nie dałam mu aktywne, ale coś tu się zepsuło. Wybrałam mu na początku aspirację z fitnessem, ale później mu zmieniłam na dowcipność, bo bardziej do niego pasuje, do osobowości i myślę, że u niektórych osób też zmienię w większości aspiracje życiowe, żeby bardziej pasowało do tych realnych. I tak, tu kolejna łazienka, wchodzi się od fitnessu i tu zaczynają się bardzo fajne pokoje. Ten pokój był robiony jako pierwszy i myślałam, że to będzie pokój Lili. Ten pokój jest gościnny i moja siostra Niucia od razu mówi, że ona go zaklepuje i to jest jej dobra, spoko. Zrobimy ją w Simsach i będzie do nas przychodzić i będzie u nas siedzieć. I tu jest bardzo duża, ładna łazienka, bardzo mi się podoba. Może kiedyś będziemy mieli kota albo psa, zrobimy tutaj kuwetę. Dla kota, dla psa nie. I tak, tu widzę, że dziewczyny już idą na górę. Dobra, na sam dół pójdziemy później. I tu się dzieje dużo. To są bańki! Tak, te bańki... Dobra, na kim możemy przetestować? Kto tu jeszcze nic nie robi? Lilka? Tak. Już miałam się zająknąć. Dziewczyny grają. Ewelinka, chodź tu. Będziesz tu, na tych bańkach. Zaraz zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. A Kacper tu dalej? Dalej się bawi dziecko w wodzie. No dalej, spoko. Tak, Lilka już jest i właśnie, niektórzy się bulwersują na te bańki. Ale spróbuj, użyj. Właśnie, zobaczymy, jak będziesz to używać. Tak. Wypluwasz bańki. O, przyszła Emilka. Te patrzenie na te bańki. Spoko. Dobra. Jeżeli chodzi o górę, to tu jest bardzo fajne miejsce. Znaczy, jeszcze tutaj dodam parę rzeczy, żeby nie było. Nie krzyczcie, że tu za pusto. Nie mówcie mi, ile tu jest radyjek. Tak dużo jest muzyczki, że nawet ja nie wiem, ile jest. Kto tu? To nie jest twój pokój. Twój pokój jest... Właśnie, tu jest pokój specjalny, największy dla... Aha, nie umiem pokazywać. To jest pokój Marianny i Supryniaka. Supryniaka, Kacpra naszego. I tu są przecudowne, fajne gitaryczki. To jest dla Marianny, to jest dla Kacpra. I on będzie sobie na tym grał i będzie super śmiesznie. To jest właśnie pokój Emilii. Te aparaty rozdam. Spokojnie, każdy dostanie swój aparat. To jest najdroższy aparat w grze. Tak, Wiktoria Buziała będzie nam robiła cudowne, piękne zdjęcia tam, bo to jest stoisko specjalne dla fotografa i zostaniesz naszym osiedlowym fotografem. Ten pokój jest Eweliny.
Cześć Ewelina, żeby nie było, tak, to są klapki. To są bardzo fajne lampki klapkowe. Tu chyba komuś też dałam. Tylko ty chyba dostałaś, nieważne. <laughs> Nie no, komuś jeszcze dałam klapki. Chyba jeszcze tak, masz u Wiktorii mamy tu, tak, ta ściana jak u dzieciątek tu się robi. I tu są klapeczki fajne. O Jezu, sorki. Tu jest łazieneczka i wychodzimy tu od razu na ten aparat. Tak, mamy już prawie wszystkie pokoje ogarnięte. Ja mieszkam na samym dole. Tak, mam bliżej do... Właśnie, to jest niespodzianka. Zaraz wam pokażę, co jest na dole. Tak, tu mamy kolejną łazienkę. Nie mam dodatku z praniem. Nie mam prania, więc będzie w koszach siedzieć do czasu, kiedy wszystkich nie uzbieram dodatków. Jesteśmy na dole, jeszcze niżej. O! I tu mam nadzieję, że sterowanie tu jest lepsze zawsze w piwnicach, no i fajnie. I tak, tu mamy do grania. Się dziwię, że tu nikogo jeszcze nie ma. Mamy tutaj kosz, wiadomo. I tu mam dwa wolne pokoje. Nie wiem, co z nimi zrobić. Tu jest łazienka. Nie wiem, kogoś będziemy przytrzymywać w piwnicy, nie wiem, nie wiem. Ja chyba mieszkam na takim w ogóle bezludziu, bo tu jest mój pokój. Jakby ktoś miał jakieś preferencje do zmiany pokoju czy coś, to dobra, spoko, jestem otwarta na wszelkiego rodzaju sugestie. I tu mamy dyskotekę. No, ej, w ogóle możemy później, będę nagrywać, jak tu się wszyscy bawią. Na razie bym chciała, żeby się zaklimatyzowali. A ty dokąd? Co to ma być? No właśnie, co to ma być? I tak, zeszłam na dół, ale nie pokazałam naszego jakby podwórka. Tu można robić jedzenie, możemy zrobić ucztę. Bardzo fajną, to jest z wyspiarskim życiem, a tu możemy rozpalić, włączymy muzykę i będą tu tańczyć przy ognisku. To jest bardzo, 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 bardzo fajne. Tu mamy taki miniaturowy basenik i tu jest jacuzzi. Tak, jacuzzi wyszło w ostatniej albo przedostatniej aktualizacji. I to jest bardzo fajna rzecz, bardzo fajna. Bo nie musisz mieć dodatku ze spa, tylko możesz mieć sam. I tak, resztę rzeczy pokażę po cięciu. No, muszę się pilnować, bo raz zrobiłam godzinny i nie mogłam nigdzie go wstawić, więc no.